Dzień dobry, kochani klubowicze. Witam Was na kolejnym klubikowym bajaniu. Żeby było nam wesoło, rozejrzyjmy się wokoło. W prawo, w lewo, w górę, w dół. Czy już widzisz uśmiech mój? I jeszcze raz. Żeby było nam wesoło, rozejrzyjmy się wokoło. W prawo, w lewo, w górę, w dół. Czy już widzisz uśmiech mój? Witajcie jeszcze raz bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotowałam dla Was takie magiczne pudełko. To jest teatrzyk Kamishibai. Japoński teatrzyk obrazkowy. Zaraz zobaczycie. Dzisiaj towarzyszą mi pieski. To jest Kropka. Oczywiście Scooby-Doo. No i Smętek. On jest troszkę smutny, ale może rozweseli się na koniec naszej opowieści. Słuchajcie, teraz musimy otworzyć naszą magiczną skrzyneczkę, żeby poznać historię, która się w niej kryje. Za każdym razem, kiedy przeczytam fragment historii, to chciałabym, żebyście ze mną, jak te wszystkie moje pieski, szczekali, robili tak, hał, hał, dobrze? Wszyscy po każdym fragmencie bajeczki wołamy hał, hał. Żeby otworzyć teatrzyk, musimy wypowiedzieć magiczne słowa. Sezamie, otwórz się. Musicie mi pomóc, bo tutaj nic nie działa. Jeszcze raz. Sezamie, otwórz się. Może jeszcze raz? Sezamie, otwórz się. Otwieramy nasz teatrzyk. Bajka pod tytułem Szukając Marudka. Kumiko Yamamoto. Japońska historia. Oto przy pięknej sierpniowej pogodzie Marudek radośnie hasa po ogrodzie. Hał, hał!
Wtem Leoś go karci. Niedobry marudek! Chłopiec sam te kwiatki wyhodował z trudem. Nasiona miał od Emilki, co ma włosy rude. Ho, ho. Mama Leosia ma oczy wielce zdziwione. Nie widzę Marudka. W którą pobiegł stronę? Ho, ho. Niebo się chmurzy i wiatr szumi w drzewach. Leoś się niepokoi, już przestał się gniewać. Marudek nie wraca. Gdzież on się podziewa? Ho, ho! Mamo, idę szukać Marudka. Będę szukał wszędzie. Wykluczone! Przecież burza lada moment będzie. Pewnie Marudek zaraz sam tu przykuśtyka. Jednak Leoś ukradkiem z domu się wymyka. Ho, ho. Dzień dobry, chłopczyku. Pogoda dziś burzowa. Mój piesek zniknął, proszę pana. Nie wiem, gdzie się schował. Nie martw się, wróci, gdy się zacznie ulewa sierpniowa. Ho, ho. Na placu zabaw wszystkie dzieci znają psa Marudka. Ktoś go widział? Na to odpowiedź jest krótka. W stronę parku pobiegł, gdzie rosną akacje. Leoś dziękuje dzieciom za tę informację. Ho, ho! Tu go nie ma, tu też nie. Szuka Leoś w każdym zakamarku. Jakże często z Marudkiem spędzał czas w tym parku. Ho, ho! Zrywa się zimny wicher, choć nie pada jeszcze. Zaraz zachmurzone niebo rozpłacze się deszczem. Ho, ho!
Spadają pierwsze krople, już niebo się gniewa. Po chwili się zaczyna prawdziwa ulewa. Ulice się zmieniają w rzeki i strumienie. Mokre klapki Leosia klaszczą o kamienie. Hał, hał! Leoś żałuje, że skarcił pieska i teraz się smuci. Biedny Marudek pewnie się boi dziś do domu wrócić. A jeśli go samochód wielki przejechał? A może ktoś go zabrał? Też marna pociecha. A jeżeli nigdy go już nie zobaczę? Co robić? Pyta Leoś i niemalże płacze. Hał, hał! Chłopiec wciąż jest w marszu i dławi się łzami. Kiedy z kładki nad ulicą w dół idzie schodami, słyszy skowyt, w którym jest smutek i trwoga. Sądząc, że to Marudek, biegnie co sił w nogach. Hał, hał! Pod schodami, w mroku skulony, siedzi sobie piesek. Jakiś piesek nieznajomy. Hał, hał. Zdaje się, w taką pluchę miałeś nie wychodzić. Ale zaraz mama swój wybuch łagodzi. Czeka niespodzianka i to od dwóch godzin. Hał, hał. Marudek, mój piesku. Hał, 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 hał. I tak szczęśliwie skończyła się historia Leosia i zagubionego Marudka. Kochajcie swoje pieski. Do zobaczenia. Rączka pięć paluszków ma, prawa robi pa, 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 lewa robi pa, pa, pa. Do widzenia.